Zaraz będziecie googlować, gdzie to wszystko jest schowane. Zobaczmy sobie w ogóle. 100%, tak? Dobra. Ogólnie dobry wynik tutaj mam. Leap of Faith to nie wiadomo, gdzie to jest. Tutaj to mi hajsu zabrakło, bo powody. No nie pamiętam, gdzie to mogło być. A tu resztę mam. Gorzej tutaj chyba, co? Tutaj mam 50%. Oj, oj. Okej. Średnio. O, tutaj też jest nieźle. Dobra. Teoretycznie to tak. Tu mi jeszcze zabrakło dwa jajka i trochę hajsu. Na tym terenie. Tutaj. Ale kurde, gdzie? What the fuck? Tam gdzieś koło tej wieży? Niemożliwe. Przelecimy się zobaczyć chociaż. O, hello. Fuck. No dobra. To nie. Ale gdzie ta reszta będzie? Nie widziałem żadnej innej postaci tutaj w okolicy. A, bo jeszcze ten bzyczek jest tutaj na zewnątrz. Dobra. Nie będziemy się pierdalać, idziemy do bossa. Main boss. Main boss. Jest main boss. Jest boss. Okej. Sorceress Lair. Jest trema. Trzymajcie kciuki. Dobra. <clears throat> Fokus.
Woohoo! Time to kick some sorceress butt!
Jesus. Musisz ty mi pomagać? Dobra, na czym to będzie polegać? Masz jajko jedno. A! Ej! Ja myślałem, że ona czarami walczy, a nie biega z tą dupą swoją. Wow. Okej. Czy to jest coś, co ja mogę użyć? Czy to jest coś, co powinienem użyć?
A! No jest kilka tych armat, ale... Ła! Wiszą te armaty, wiszą... O. Wiszą owce, ale co ja mam z nimi zrobić? O! O, jeszcze spierdala. Dobra. Chociaż mniej więcej wiem, co teraz się dzieje, nie? Au! Aha, tylko raz mogę ją trafić, tak? No dajcie te owce. Chodź tu. A! A! Jest. Wow. Ała! Ej. Tak nie można. A nie mogę się po prostu uderzyć? Nie mogę. No to jesteś za twarda, tak? Nagle. Okej, dwa razy może być. No, what's up, what's up, what's up? Zaraz się zdenerwujesz? Co będzie? A! Wyjdź! Au! Ej. Czemu to samo lata? Ała! Jak ona trafiła? No. To lata jak chce. Au, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Jest to. Ej, to bez sensu jest ten statek. Ja nie chcę tym latać. Zeskocz z tego gówna. Ale to same statki są teraz. Ja pierdol, dobra. Biegniemy! No.
Zawracaj, zawracaj, zawracaj. Wow, wow. Już jest? Pa, w lawie utopiłem ją, ja pierdolę. <laughs> Ta gra jest... Ja nie wiem. Chora po prostu. O! Jorge. Patrz.
Spyro, you've just defeated a sorceress, rescued the dragon eggs, and restored freedom to the lost dragon worlds.
To prawda. Mhm. Też prawda. Cały ja.
What do you plan to do next, hmm?
Hmm?
Perhaps a nice vacation in Dragon Shores?
No, co potem? Czekamy na czwórkę, nie?
<laughs> You're a real comedian sometimes, Bentley. <laughs> Yeah. You know, I still have to find the rest of the dragon eggs. Plus, Hunter seems to have disappeared again, so I should go make sure he's not in more trouble.
Jezus.
You haven't seen him, have you?
Nie obchodzi mnie ten Hunter.
Me? Oh, no.
Z króliczką pewnie siedzi w krzaczorach.
<laughs> If I do happen to encounter him, however, I will most certainly inform you immediately.
Ja nie wiem, jestem nieustrasznie zawiedziony, jak ona mogła na Huntera polecieć. Na takiego debila. Tylko dlatego, że co, jest przystojny?
It's a funny thing, Spyro. I adjusted Avalar's portals to take me to the Dragon Worlds, but somehow I ended up here. Maybe my coordinate tables are out of date.
Yeah, by 1,000 years.
That would explain why the book was so cheap.
So now that you're done saving the world again, are you gonna visit me in Avalar?
Ha?
Sure, Laura, but I still have to find the rest of the eggs, and, well, Hunter's disappeared again.
Did you say Hunter? Well, hey, I can help. I just saw him sneak off with
Him, Agent 9, isn't that a Rhynoc over in those bushes?
a Rhynoc! Ooh, let me at him. You want a piece of me, Rhynoc boy? Eight laser punk! Come on now. No fair hiding.
I'm sure Hunter is in good hands.
Czy wy jesteście
I mean, I'm sure he will turn up soon.
tacy zaskoczeni jak ja?
Promise you'll come visit Avalar soon, okay?
Co ona taka napalona?
Now, how many times have I told you not to tease that moose?
It was Billy's idea. Yeah. <laughs>
Is that true, Billy? Hold that thought, Billy. Spyro, great to see ya.
Hi, Sheila. I've been looking for Hunter all day. Have you seen him?
<laughs> Sorry, Spyro. Hunter made me promise not to tell you where they went.
They...
To wszyscy wiedzą, tylko nie Spyro wie.
<laughs> You didn't hear anything from me.
Już nawet ja wiem.
Oh, no. Oh, <laughs> no, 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 no.
Że się grzeją w krzaczorach.
Jezus Maria, jestem zawiedziony tą króliczycą. Na początku wydawała mi się miła i inteligentna i władała magią i tak dalej, nie? A teraz?
It's a sad sight, Sparx.
Nic dla mnie nie znaczy.
Another noble warrior falls victim to the plague of love. Just look away.
Nic dla mnie nie znaczy.
Well, I guess we'll have to find the rest of the eggs by ourselves.
Hunter jest śmieciem. Nie lubię Huntera.
Come on, Spyro, take a little break. Let's watch the show.
Sparx jest najlepszy. No ja, pękło, nie? Spyro. Takie same napisy będą jak w poprzednich wszystkich częściach? Pewnie tak. No cóż. Smuteczek, będę płakał. Pękło Spyro. No ale to jeszcze nie koniec, no bo tak, trzeba powracać do wszystkich poprzednich misji, wszystkich poprzednich światów i pozbierać wszystkie diamenty i wszystkie jajka. Po co? Żeby pokazać wam misję bonusową. Siema! Emotional Kill, dzięki za bitsy. 10 bitsów. Dla ulubionego Huntera? O tych chuj. Co? Jak to? Zdradzasz mnie? Jesteś Team Hunter? Bana dostaniesz. Wiesz, Emotional Kill przeszedłem, ale nie przeszedłem. Bo jeszcze muszę zdobyć wszystkie te diamenty i wszystkie jajka, żeby bonusowy świat jeszcze odblokować. Wtedy będzie prawdziwy koniec. Na razie to jest tak na pół gwizdka.